Kolejne problemy z migrantami. Morawiecki ostrzega przed Unią Europejską. Dodatki od pracodawców za przyjęcie antidotum. A na koniec kolejna sprawa niczym Tomasz Komenda. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam Państwa bardzo serdecznie a propos ostatniego tematu, to znaczy kolejnej wpadki polskiego systemu sprawiedliwości, który najprawdopodobniej zrujnował życie przez osiemnaście lat, więżąc kobietę w więzieniu, która najprawdopodobniej, jeszcze niekoniecznie, ale mogła być niewinna. Jest to tylko jeden z kolejnych bardzo licznych przykładów w Polsce, a o całej takiej sytuacji w polskim wymiarze sprawiedliwości, o tym, jak z lekką ręką niszczy się życie Polaków, robimy właśnie pełnometrażowy materiał, ale na ten temat wypowiem się nieco więcej pod koniec tego odcinka. Tymczasem co? Łapa w górę, subik i lecimy.
Ze względu na wprowadzony w pasie granicznym z Białorusią stan wyjątkowy, przedstawiciele mediów ani organizacji pozarządowych nie mogą przebywać na tym terenie.
Ev حدود Polonya ye. Ev polîsê wan in, ev xelkê muzahire
Zarzut naruszenia na niebezpieczeństwo, utraty życia lub zdrowia może usłyszeć Polka, która kierowała dostawczym samochodem z czterdziestoma dwoma migrantami na pokładzie. Policjanci zatrzymali auto w Lubiczu koło Torunia. Co dzieje się teraz z obcokrajowcami? Jak informuje reporter R M F F M Rafał Miżejewski, trzy osoby, jedna kobieta i dwóch mężczyzn trafiły do toruńskiego szpitala ze względu na zły stan zdrowia. Pozostali migranci noc spędzili w budynku szkoły w Gronowie w powiecie toruńskim. Tam zapewniono im także ciepłe posiłki i napoje. Na miejscu przez całą noc trwały czynności z udziałem policji i prokuratury, jednak na razie nie udało się ustalić narodowości przewożonych cudzoziemców ani dokładnego celu ich podróży. Polka, która kierowała tym pojazdem, została zatrzymana przez policję.
حدودî bişkin. Ev.
Jak widać, nie tylko Białorusini czy Ukraińcy czują swój interes w przemycie migrantów. Wiadomo, jeśli coś może przynieść korzyść, a szczególnie tę finansową, to bez względu na narodowość czy przekonania znajdą się do tego chętni. Obecnie nie wiadomo jeszcze, jakiej narodowości są wszystkie przemycane osoby, jednak można się domyślać, że mogą być to osoby przywiezione ze wschodniej granicy i przynajmniej w zdecydowanej większości nie są to ci opuszczeni przez Amerykanów Afgańczycy, na których to powołuje się tak ochoczo Łukaszenka, ale i polska opozycja. Z danych, jakie są ujawniane przez polsko-białoruską granicę, przedostać się chce już ponad pół tysiąca migrantów dziennie. osiemnastego października na granicy polsko-białoruskiej odnotowano sześćset dwanaście prób jej nielegalnego przekroczenia. Funkcjonariusze S G zatrzymali jedenastu imigrantów, dziesięciu obywateli Iraku i obywatela Turcji, przekazała na Twitterze Straż Graniczna. Coraz częściej dochodzi też do zatrzymań transportów już w głębi naszego kraju. Dwa busy z nielegalnymi migrantami zatrzymano Zatrzymano w piątek w województwie łódzkim na autostradzie A dwa. W sumie było to siedemdziesiąt osiem osób. Powiedziała dziś rano komisarz Aneta Sobieraj z Biura Prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi. Zatrzymani zostaną przekazani Straży Granicznej. A te próby przekroczenia granicy także stają się coraz bardziej agresywne. Dokładnie dziś rano dwóch polskich żołnierzy ucierpiało na tyle, że musieli zostać przetransportowani do szpitala, a warto tu zaznaczyć, że nie mieli migranci broni, a jedynie rzucali kamieniami i patykami. Obserwując z kolei intensyfikację działań Łukaszenki, możemy się spodziewać, że już niebawem może zostać im udostępniona broń wyrządzająca dużo większe szkody niż rzut kamieniem. Szacuje się, że zysk z takiego transportu i pomoc w przedostaniu się do Europy Zachodniej może wynosić od kilku do nawet kilkunastu tysięcy złotych, co sprawia, że rośnie zainteresowanie takim sposobem na zarobek, bo pomyślcie sobie, no sami zauważcie, ile osób naraz przewożą i jakie to są pieniądze. Wiedząc, jak wygląda sytuacja, a raczej jak jest ona przedstawiana, bo pamiętajmy, że wszystkie dane, informacje z białoruskiej granicy są przekazywane wyłącznie przez władze, zastanowić należy się, jakim cudem aż tyle imigrantów dociera do po-, na polskie tereny. siedem tysięcy funkcjonariuszy S G, żołnierzy, policjantów i innych służb mundurowych zabezpiecza odcinek granicy z Białorusią. Poinformował o tym komendant podlaskiego oddziału S G, pułkownik Andrzej Jakubaszek, i przyznał, że nie da się zabezpieczyć granicy w taki sposób, by w stu procentach uniemożliwić jej nielegalne przekroczenie. A właśnie dlaczego? Jeśli mamy do czynienia z tak wielkim zagrożeniem, wręcz szykowaniem się do inwazji na nasz kraj lub może bardziej konkretnie przez nasz kraj do zachodniej części Unii Europejskiej, to co stoi na przeszkodzie, aby uszczelnić polsko-białoruską granicę? Przecież to nie jest tylko interes Polski, ale i całej Unii Europejskiej. Granica z Białorusią to pasmo czterysta osiemnaście kilometrów, co przy już teraz, bez pomocy Unii Europejskiej, siedmiu tysięcy funkcjonariuszach daje jednego na sześćdziesiąt metrów. Okej, musi być co najmniej dwóch funkcjonariuszy i czterozmianowa warta, to daje około jeden zespół na pięćset metrów. Czy naprawdę nie jesteśmy w stanie granicy lepiej upilnować? Okej, powstanie niedługo mur, który ma zmniejszyć ilość nielegalnych przekroczeń granicy. Jak mogliście zobaczyć w slajdzie, czy zasieki, czy mur, jeśli imigranci będą chcieli, to sobie i tak poradzą, a funkcjonariusze, no cóż. Niestety tego się nie dowiemy, co będą dalej robić, bo z jakiegoś powodu dalej nie chcą tam dopuścić dziennikarzy, ale spokojnie już niedługo, bo tylko do przełomu grudnia-stycznia takie ograniczenia są wprowadzone i później już nie ma konstytucyjnej możliwości przedłużania stanu wyjątkowego. No i właśnie. Konstytucyjnej możliwości. Zobaczymy, ile tym razem będzie znaczyła dla rządzących ta wychwalana przez nich konstytucja, a tymczasem my już lecimy do kolejnego tematu, również z konstytucją powiązanego.
Niektórzy zdają się zapomnieć, że wchodziliśmy do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku w oparciu o konstytucję.
Premier Mateusz Morawiecki w rozmowie z dziennikiem Financial Times zarzucił Komisji Europejskiej, że stawia Polsce żądania, przystawiając jej pistolet do głowy. Wezwał Brukselę, by jeśli chce rozwiązać spór wokół praworządności, wycofała groźby sankcji prawnych i finansowych. W opublikowanym wywiadzie polski premier zapowiedział, że do końca roku zlikwidowana zostanie Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego, którą Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał za nielegalną. Ostrzegł jednak, że jeśli Komisja Europejska rozpocznie trzecią światową, wstrzymując obiecane pieniądze Polsce, będzie bronił naszych praw wszelką bronią, jaka jest w naszej dyspozycji. Jak przypomina F T, Komisja Europejska zagroziła Polsce sankcjami po tym, jak Trybunał Konstytucyjny na początku października orzekł, że kluczowe elementy prawa Unii Europejskiej są niezgodne z Konstytucją Rzeczpospolitej. Orzeczenie to oznaczało poważną eskalację w batalii prawnej o zmiany w polskim systemie sądownictwa, które zdaniem Prawa i Sprawiedliwości są konieczne dla zwiększenia jego efektywności, wskazuje gazeta. Bruksela twierdzi, że zagrażają one niezależności sądów i podstawowym więzom prawnym, które trzymają Unię Europejską razem. F T dodaje, że spór już opóźnił zatwierdzenie przez Brukselę wartego trzydzieści sześć miliardów euro polskiego planu w ramach Unijnego Funduszu Odbudowy, po wiadomo czym, a niektóre państwa członkowskie i część komisji wezwały również do uruchomienia nowego mechanizmu warunkowości, który miałby zagrozić wstrzymaniem dziesiątków miliardów euro z funduszy Unii Europejskiej wypłacanych co roku Polsce.
Jego geneza, jego początki wzięły się z dwóch praźródeł.
Mocne słowa, panie Morawiecki, mocne. Pytanie, czy konieczne i co nimi chce pan uzyskać, bo raczej nie zgodę i dobre relacje z innymi krajami, które teraz się od nas odwróciły. Patrząc, jak wyglądają nasze obecne stosunki z sąsiadami, Białoruś, imigranci, wojna hybrydowa Łukaszenki, Czechy, kopalnia Turów, Rosja, taki może nie do końca sąsiad, ale zawsze było nam nie po drodze i wrogie nastawienie do Niemiec, a i Litwa, która już szykuje się na bycie kolejnym tranzytem do Polski i dalej do Niemiec imigrantów ze wschodu. Robi się coraz goręcej i kto wie, może i ta trzecia światowa w sumie już trwa. Pytanie, czy tak mocnymi słowami, czyli przystawiając jej pistolet do głowy, nie wywołamy kolejnego kryzysu w stosunkach międzynarodowych, co w obecnych czasach nie jest dla nas korzystne, bo i potrzebne, bo sami ledwo wiążemy koniec z końcem. I oczywiście musimy walczyć o swoje, być patriotyczni i mieć na pierwszym miejscu dobro własnego kraju, jednakże używanie takich stwierdzeń przez jakże najważniejszego polityka w państwie, nie ujmując oczywiście prezydentowi, ale no panie Andrzeju, proszę wybaczyć, nie jest zwykłą prowokacją i próbą odwrócenia oczu od poważniejszych tematów. Czy my jako Polska, kraj o wątpliwej stabilności, możemy sobie pozwolić w takiej sytuacji na tego typu prowokacje? No chyba nie za bardzo, zważywszy na to, że to już kolejny raz, kiedy Morawiecki ugina się pod unijnym naporem.
Najpierw była sprawa powiązania funduszy z praworządnością, na co w końcu zgodził się Morawiecki i Ziobro go wtedy nazwał pamiętnym już miękiszonem, a teraz kiedy czujemy tego konsekwencje, kiedy Unia chce przeciw nam to wykorzystać, bo się sami na to zgodziliśmy, co było już oczywiste wtedy, że tak się stanie, to nagle znowu z twardego politykiera, który tak bronił Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, robi się miękiszon i likwiduje tę Izbę Dyscyplinarną, o którą właśnie Unii chodziło od początku i od razu tak mógł się zachować. W takim wypadku chyba nawet nie mamy co wierzyć premierowi, że jak powiedział, jeśli Komisja Europejska rozpocznie trzecią światową, wstrzymując obiecane Polsce pieniądze, będę bronił naszych praw wszelką bronią, jaka jest w naszej dyspozycji. Skoro jak dotąd ani razu nie bronił nas za wszelką cenę, wszelką bronią, a jedynie to, co robił, to prowokował konflikty, a później z podwiniętym ogonkiem kajał się i wycofywał ze wcześniejszych deklaracji, no to ludzie. Kto tam znowu jedzie? Jakaś masakra. Wziąłbym tą kamerę i wam pokazał, ile tych borowców, sopowców jeździ na Żoliborz i to codziennie. Tragedia, nie? I tak mi przerywają cały czas. Masakra, bo musimy jakoś bardziej uszczelnić te okna. No ale okej, wracając do tematu. Po co w takim razie w ogóle wchodzić w konflikty, kiedy za każdym razem pokazujemy naszą poddańczość względem oponentów? Już nie wiem, co gorsze. Otwarta poddańczość rządów Tuska, czy rzekomo niepoddańcze Kaczyńskiego, ale jednak to i tak się kajamy. Zwrócić uwagę należy na to, że bez powodu właśnie teraz Putin też przypomina o tym, że Rosja uważa, że to z winy Polski doszło do drugiej światowej. Wspominając o rozbiorze Czechosłowacji z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, prezydent Rosji oskarżył Polskę, że zajmując obszar Zaolzia, sama właściwie zapoczątkowała działania zbrojne w Europie w oczekiwaniu na ważne w tym roku ro- rocznice związane z końcem drugiej światowej, w tym styczniową rocznicę wyzwolenia byłego niemieckiego nazistowskiego obozu Auschwitz-Birkenau oraz majową rocznicę zwycięstwa nad trzecią Rzeszą. Putin zapowiada, że sam stanie się historykiem i przedstawi własny artykuł o okolicznościach wybuchu konfliktu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Jak patrzy się na to, co obecnie polski rząd odstawia, jakie kroki podejmuje na arenie międzynarodowej i w jakiej jest kondycji, można zacząć zastanawiać się nad tym, co sugeruje rosyjski prezydent. A może Polska ma jakiegoś asa w rękawie i choć może wydawać się, że raczej jesteśmy na przegranej pozycji, to koniec końców to my wygramy. Czas pokaże. W każdym razie im więcej będziecie oglądać T V P, tym bardziej będziecie przekonani, że to my mamy rację. Następny temat.
Tylko jedna trzecia Polaków, troszkę więcej niż jedna trzecia Polaków, będzie chciała się zaszczepić nową, zapytaliśmy o to, czy to będzie bezpieczna i skuteczna szczepionka.
Inspekcja Pracy nie zakwestionowała wypłaty przez firmę jednorazowego świadczenia za przyjęcie preparatu przeciw wiadomo czemu. P I P nie daje jednak gwarancji, że podobnie uczynią sądy w razie pozwu, informuje dziennik Gazeta Prawna. Jeśli pracodawca spełni odpowiednie warunki, to może wypłacić zatrudnionym dodatkowe pieniądze za zapreparatowanie się. Taki wniosek wynika z kontroli Państwowej Inspekcji Pracy w firmie Oknoplast przeprowadzonej w tym miesiącu. Dziennik informuje, że inspektorzy P I P pojawili się w tym przedsiębiorstwie po medialnych doniesieniach, według których pracodawca zastąpił dotychczasowy datek za brak absencji świadczeniem przysługującym za przyjęcie preparatu. Ostatecznie okazało się, że firma płaci za zapreparatowanie się, ale w formie odrębnego, jednorazowego bonusu w wysokości stu złotych. P I P uznała, że jest to dopuszczalne, co w praktyce ma istotne znaczenie dla wszystkich pracodawców, którzy wprowadzili bądź zamierzają wprowadzić takie zachęty dla zatrudnionych. Nie muszą bowiem obawiać się wizyty inspektorów, o ile oczywiście spełniają minimalne wymogi, zwłaszcza z zakresu ochrony danych osobowych, wyjaśnia D G P. Według gazety nie oznacza to jednak zupełnej swobody. Firmy wciąż muszą liczyć się z pozwami o odszkodowania z tytułu dyskryminacji. P I P podkreśla, że zasadność takich roszczeń rozstrzygną sądy, biorąc pod uwagę okoliczności konkretnej sprawy.
Chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób społeczność Polski przyjmie nowe szczepienie.
No, czyli zapreparatujesz się, no to pracodawca może wypłacić ci jeszcze nagrodę. Fajnie, nie? Takie to proste. No nie do końca, bo jest to zwyczajnie mydlenie ludziom oczy kasą, a na dodatek jaką kasą? Rozumiecie? sto złotych i są na to chętni. Co to jest w obecnych czasach? Niedługo tyle będzie kosztował kawał schabu w mięsnym i za tyle ludzie skłonni są przyjąć specyfik, którego się realnie obawiali. Bo o czym tu mówię? Nie sugeruję, że preparaty są jakieś skrajnie niebezpieczne, czy w ogóle nieskuteczne, w ogóle jeden wielki spisek. Mówię tylko o tym, że skoro są ludzie, którzy nie chcą przyjąć, mieli ku temu jakieś powody. Konkretne powody i zwykle są to obawy o własne zdrowie. Tymczasem te sytuacje pokazują, że zamiast informacji, edukacji ludzi, tłumaczenia, próby przekonywania, dlaczego zdaniem konkretnych grup lepiej przyjąć swoją dawkę niż jej nie przyjmować, to ich przekupujemy. I to stu złotówką. Była loteria preparatowa, a teraz o, pracodawca będzie gratyfikował tych, którzy się zapreparatowali. Z jednej strony to trochę słabe, jednak z drugiej, no jeśli na, masz nadal szansę na decyzję, to samemu możesz zdecydować, czy chcesz antidotum jeszcze dostać kasę, czy nie i pewnie już niedługo z pracą się pożegnasz, jak we Włoszech, ale wolny wybór masz. Ale póki co masz nadal swoją pracę, a nie każą ci siedzieć w domu do czasu wzięcia preparatu, jak to już jest w innych krajach. Spółka córka Lufthansa, Swiss, która kilka tygodni temu wprowadziła obowiązkowe antidotum dla personelu pokładowego, poinformowała we wtorek, że od grudnia ci jej pracownicy, którzy nie zostaną zapreparatowani przeciw wiadomo czemu, muszą liczyć się ze zwolnieniem. Oni już wyboru nie mają. Polacy na szczęście jeszcze mają, więc warto to podkreślić, że pomimo trwającej kolejnej fali wiadomo czego, a w zasadzie zaczynającej się, na razie lockdownu nie mamy. Nie musimy wszędzie nosić maseczek i co najważniejsze, pomimo segregacji sanitarnej w innych europejskich krajach, u nas ona, u nas ona właściwie nie występuje. I to się chwali, w końcu jesteśmy krajem demokratycznym. Jeśli aż tak bardzo dbamy o swoje prawo, co pokazał nam przecież w poprzednim newsie premier, to warto z tego prawa korzystać. Ciekawostka dnia. Według danych I B R I S w dwa tysiące siedemnastym roku zaufanie do polskiej policji deklarowało sześćdziesiąt cztery przecinek dwa procent badanych.
Beata Pasik została skazana na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Po osiemnastu latach pozwolono jej na warunkowe opuszczenie więzienia. Teraz sąd ma zdecydować, czy, tak jak w sprawie Tomasza Komendy, doszło w jej przypadku do pomyłki sądowej. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w centrum Warszawy padły cztery strzały. Zginął dwudziestosześcioletni mężczyzna, a jego żona, kierowniczka sklepu Ultimo, została ciężko ranna. Już po dwóch dniach od tej sytuacji policja zatrzymała młodą kobietę, byłą pracownicę sklepu. Sąd dwukrotnie ją uniewinnił, jednak za trzecim razem skazał Beatę Pasik na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności za zabójstwo i usiłowanie. Jedynym dowodem obciążających Beatę Pasik były zeznania kierowniczki sklepu, która przeżyła napaść. Żaden inny dowód nie potwierdził jej wersji. Mimo to trzeci skład sędziowski, choć niejednomyślnie, skazał kobietę. Miałam zaledwie dwadzieścia trzy lata, spałam spokojnie, układałam sobie życie. Nagle o godzinie szóstej rano weszli antyterroryści. Nie wiedziałam, co się dzieje, dlaczego leżę skuta w kajdankach. Żadnych odpowiedzi, same pytania, przeszukanie mieszkania. Nie mogłam się nawet dowiedzieć, o co chodzi, wspomina Beata Pasik i dodaje: przesłuchiwał mnie dobry i zły policjant. Dobry powiedział, żebym sobie szukała adwokata, zły przeklinał, wyzywał, ty ku, szmato, zabiłaś, przyznaj się, może dostaniesz mniejszy wyrok. Trudno uwierzyć, aby dwudziestotrzyletnia wówczas kobieta potrafiła oddać cztery celne strzały, do tego z broni wówczas praktycznie niedostępnej, nawet na czarnym rynku. Pokrzywdzona w swoich zeznaniach jednoznacznie wskazała, że Beata strzelała do niej z pistoletu i na pewno nie był to rewolwer. Był to bez wątpienia rewolwer, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym raczej nie była to broń popularna, podkreśliła pracująca przy sprawie biegła z zakresu balistyki. Beata Pasik miała nie pozostawić po sobie żadnego, nawet najmniejszego śladu. Sprawca nie działał chaotycznie, o czym świadczy strzał z położenia w tył głowy mężczyzny, gdy ten już leżał. Sprawca chciał mieć pewność, że ofiara nie oddycha. Potem spokojnie opuścił sklep, Nie zapomniał nawet o tym, żeby zamknąć drzwi na klucz od zewnątrz. Psycholodzy i psychiatrzy, którzy badali Beatę Pasik dwadzieścia cztery lata temu, stwierdzili, że czyn, którego miała się dopuścić, jest obcy jej osobowości. Bardzo rzadko zdarza się, by sąd penitencjarny warunkowo darował skazanemu aż siedem lat odbywania kary i to za najcięższą z możliwych zbrodni. Przypadek Beaty Pasik jest jednak szczególny, a wątpliwość wokół sprawy jest zbyt duża, by nie przyjrzeć się jej raz jeszcze. W tym roku mija dwadzieścia cztery lata, jak walczę w tej sprawie. To kawał mojego życia, ciężkiego życia. Straciłam najbliższe osoby, mamę, straciłam swoje najpiękniejsze lata, wyznaje Pasik. Kobieta jest dziś wolna, jednak to dopiero początek walki o uniewinnienie. Czy tak jak w przypadku Tomasza Komendy znajdą się śledczy, którzy jeszcze raz sprawdzą wszystkie tropy? Jeżeli Beata Pasik jest niewinna, to znaczy, że na wolności cały czas przebywa sprawca.
Te, te, te miejsce, w którym on leżał. Te robactwo, które spadało z tych ludzi.
I teraz niech ktoś mi to wytłumaczy, bo nie wiem. Jedynym dowodem, żeby skazać dwudziestotrzyletnią pracownicę sklepu, było zeznanie kierowniczki sklepu, która stwierdziła bez dowodów, że to właśnie ona strzelała. To, że nasz system sądownictwa kuleje, nie trzeba podkreślać, ale skazanie kogoś bez dowodów, tak naprawdę na słowo przeciwko słowu i to za, w takim oskarżeniu, szczególnie, że chodzi o ciężki zarzut, nie? I wiele lat w pierdlu, dosłownie zniszczenie komuś życia. Jeśli Beata Pasik faktycznie dowiedzie swojej niewinności, to będzie to kolejny dowód na to, że w latach dziewięćdziesiątych wiele spraw zamykanych było na zasadzie ktoś musi być skazany. Podobnie jak przy sprawie Komendy. Sąd w Opolu przyznał dwanaście milionów zadośćuczynienia oraz osiemset jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote odszkodowania dla Tomasza Komendy za osiemnaście lat niesłusznego więzienia. Komenda został skazany za zbrodnię, której nie popełnił. Żadne wynagrodzenie nie wynagrodzą mi tych osiemnastu lat, powiedział po wyjściu z sali sądu. Domaganie się przez nią wynagrodzenia finansowego za te wszystkie lata w pace będą jak najbardziej słuszne, jednak należy pamiętać, że dla niej, jako kobiety po czterdziestce już teraz, życie po prostu przeminęło i powrót do normalności, do możliwości założenia rodziny, urodzenia dziecka czy zdobycia sensownej pracy jest dla niej niemożliwy. A najgorsze jest to, że po pierwsze, w razie ewentualnego odszkodowania to zapłacimy za to my, z budżetu państwa, podatnicy, z naszych podatków. A ci, którzy są faktycznie winni, czyli prokuratorzy i sędziowie, dalej będą orzekać. Niestety tak już to w Polsce jest i mówiliśmy o tym w naszym reportażu dotyczącym patologii w polskiej policji, do którego serdecznie zapraszam. Tu macie link do całego materiału, tu mały fragment.
No i co? Ja mówię mu o tej sytuacji, ona to no i co? Mówię, no jak to, no i co? Jakąś procedurę chyba trzeba zastosować w tej sytuacji. To ja wpiszę to w książkę swoją, jak chcesz.
Szybko okazało się, że trafiają tam sami tak zwani sygnaliści, czyli osoby, które nie udają, że nie widzą patologii w polskiej policji i starają się służyć obywatelom. No i co, jak już kliknięte, odłóżcie sobie na kolejną zakładkę, bo teraz jeszcze drętwy suchar. Kto wymyślił breakdance?
Murzyni jak próbowali odkręcić koło z jadącego samochodu. Tego suchara mamy od Michała Zawady i dostajesz od nas złoty breakdance. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, wbijaj na nasz kanał Suchary, bo tam właśnie możesz wysyłać swoje propozycje w komentarzach. Tymczasem ja już się będę żegnał, trzymajcie się bardzo ciepło. No i pamiętajcie, żeby zajrzeć na nasz film specjalny o patologii w polskiej policji, bo tam też informujemy o naszym pełnometrażowym dokumencie. No, sprawdźcie sami, a teraz ja już uciekam i widzimy się właśnie w tym dokumencie. Linki macie też w opisie i przypiętym komentarzu, a zamiast tablicy końcowej również fragment materiału. Trzymajcie się i heja.
Zasrane, zaszczane materace, wiesz, zgnite.
One były przesikiwane wielokrotnie przez osoby będące w stanie nietrzeźwości, w takie...
Wiesz, tą krew ewentualnie jak tam wypluł, czy cokolwiek zrobił, to się, wiesz, starło.
Sypały się pluskwy, wszy, pchły. Wszystkie robactwo, insekty, który, które z nami nie znam.
W dwa tysiące trzynastym roku przez kontuzję i narastające